Stomil doznał trzeciej z rzędu porażki.
Hutnik w żółtych strojach wciąż osłabiony, tym razem bez Bojneckiego, Mózgi, Zająca, Jamroza i Stolarza. Olsztyński Stomil z nowym pierwszym trenerem Bogusławem Modleckim. Goście zagrali bardzo słabo, Hutnik niewiele lepiej, ale na tyle dobrze, by co kilka czy kilkanaście minut zagrozić bramce gości. Paweł Harwicki bronił jednak z dużym wyczuciem. Tu nie dał się zaskoczyć najpierw Ozimkowi, później Motyce, a największe uznanie zyskał w dwudziestej minucie, kiedy to obronił znakomity strzał z woleja Waldemara Adamczyka. Cały mecz to była właściwie rywalizacja Hutników z olsztyńskim bramkarzem. W drugiej połowie to samo, taki mecz na jedną bramkę. U też nie najlepiej grających krakowian wyróżniał się aktywnością ten oto mknący do, do przodu piłkarz Mariusz Bartosz. Słabo grał Yahaya, a Adamczyk z kilku okazji jedną wreszcie w swoim stylu wykorzystał. Właśnie teraz, a była to sześćdziesiąta czwarta minuta spotkania. Po golu Adamczyka i słabym meczu Hutnik wygrywa ze Stomilem jeden do zera.